Może rekordu Polski, ale jest złoto! Jest złoto! Średnia prędkość powyżej 30 km na godzinę, szybciej od tramwaju, w pełnym pędzie miejskim między przystankami. Ewa Swoboda może przez moment
Ona płacze, ona nie wierzy, bo to jest teoretycznie kropka nad i, bo to piękne eliminacje, piękny półfinał i się wydaje, no już ona jest długo, zrobi swoje. Nie, proszę Państwa, już nie. To jest najważniejszy sprawdzian, to jest ogromna presja. Właśnie wtedy wszyscy oczekują, jak ona idzie do celu, przegrzewana jej się ciało. Trzeba mieć presję, trzeba dźwignąć, bo mieliśmy dzisiaj przypadki Pawła Piąta, że oni dźwigają i nie wiadomo się spodziewać najlepszych prędkości, nie mielibyśmy tak samo Holendrzy. Oczekiwaliśmy tego, oczekiwaliśmy tego startu. Musiała się dźwignąć swoje a mistrza, który chciałby mieć 20 i żeby to teoretycznie robić Orła Białych, dźwignąć presję, presję wszystkich i pokazać, że jest najlepsza.
Można być mistrzem turniejów, mistrzem prób pośrednich, mistrzem eliminacji ćwierć i półfinałów, ale być mistrzem finałów to jest sztuka i tę sztukę posiadła Ewa Swoboda. Proszę jeszcze raz zobaczyć, Schippers goniła, ale nie dogoniła. Przegrała o 5 setnych Brytyjki za Holenderką, a broniąca tytułu Phillips brązowym medalem.
I teraz uwaga, bo Ewa została w blokach, poczekała, nie chciała tutaj zaryzykować falstartem. 0,197 Najgorsza reakcja startowa w finale, ale to nie miało znaczenia. Ona jak wyszła i poczuła krew, i poczuła, że się przesuwa do przodu, to już po 30 metrach była z przodu, a potem mknęła do mety. Widać było, że została, no bo przecież Schippers startuje kiepsko, a wystartowała lepiej niż Ewa Swoboda, ale tutaj nie można było nawet na moment zaryzykować, bo wszystko było za blisko, wszystko było w zasięgu ręki, więc chciała być pewna, czekała w blokach do końca, czekała na strzał startera, wystartowała, była skoncentrowana, no i co tutaj dużo mówić, ogromne wzruszenie. Dobrą.
Dobrą, dobrą, żeby go tutaj Francuz nie przyblokował. Jeszcze 400 metrów, dwa okrążenia do końca. Poszedł Ingebrigtsen. Marcin musi być czujny, Hiszpan czujny. To będzie ten długi finisz, ale spokojnie Marcin to wytrzymuje. Dociąga, zapina się jak klamrą. Jakob Ingebrigtsen przed Jesusem Gomezem i Marcinem Lewandowskim. Francuz za nimi. Za chwilę rozpocznie się ostatnia prosta przedostatniego okrążenia. Marcin przyspiesza, wyprzedza Hiszpana i wyprzedza Jakoba Ingebrigtsena. Co on robi? Oszalał? A może właśnie takiego szaleństwa potrzeba? Marcin spokojnie, jeszcze zostało 100 metrów. Jakob Ingebrigtsen tuż za nim. Marcin biegnie jak natchniony, ale do mety jeszcze pół okrążenia. Marcin Lewandowski, Jakob Ingebrigtsen. Za chwilę będzie ta krótka prosta. Pójdź szeroko i gaz do dechy, Marcin. Teraz, teraz, teraz Marcin Lewandowski. To jest mistrz, arcymistrz, arcymistrz wygrywa. Broni tytułu, pokonał tego młodzika, tego juniora, ograł znakomicie, ależ to jest klasa, wyrosły mu skrzydła i odleciał. Fantastycznie, Marcinku, ależ to była klasa, super klasa. Miller numer 1, ależ on to zrobił fenomenalnie.
Marcin Lewandowski zjadł Ingebrigtsena, zjadł go na śniadanie, zrobił to tak, że ten chłopak młody, jeszcze ambitny, pewnie wielka kariera przed nim, ale teraz musi uklęknąć na kolana i powiedzieć: Marcin, jesteś wielki. Przecież jak on to zrobił, wyprzedził go i zobacz od razu, piątka i gaz do dechy, po prostu ruszył. Ingebrigtsen był zdziwiony, co się dzieje? Lewandowski odbiega, odbiega na metr, na dwa, tam próbował przyspieszyć. Teraz to zobaczymy jeszcze raz. Zobacz, Hiszpana ładnie przepchnął i na tym pełnym gazie wyskoczył przed Ingebrigtsena. On tu patrzy, co się dzieje. Polak przed nim, a Marcin tutaj na tej prostej. On się jeszcze rozwinął. Długi krok, piękna praca ramion. Ingebrigtsen też przecież ładnie biegnie, ale traci dystans. Tutaj już pchał całkiem dobrze. Pierwsze pchnięcie może nieudane, ale później już było lepiej. Musi dobrze wejść w obrót, musi złapać taką fazę dwupodporową przed progiem i wtedy całą siłę w kulę i wówczas będzie dobrze. Powinno być, trafił Haratyk chyba. Poleciała ta kula w granicach 20 Ponad 20 metrów, bo tamta druga linia to jest chyba 20 metrów, więc to będzie pierwsze pchnięcie w granicach 20. No czekamy na ten rezultat, 20,50 może.
No to patrzmy, jaki rezultat wyświetli się przy nazwisku.
Przy nazwisku to 21,65, więc świetnie otwiera Haratyk. Ja pomyliłem tą linię, bo przesunięta została, to 21 metrów było, więc Haratyk otwiera niesamowicie.
O! Najlepszy wynik w Europie w tym sezonie Michał Haratyk. No on pcha tutaj jak natchniony.
21,65, zatem uderzył bardzo mocno, bardzo mocno otworzył i kto wie, czy tego konkursu nie ustawił. 21,65. Czasie ostatnia jego szansa na 5,90. W górę Paweł ciągnij! A jest 5,90! Paweł Wojciechowski, no to jest niemożliwe, no to jest niebywałe, no co za próba Pawła Wojciechowskiego, to jest fighter, to jest walczak, to jest niesamowity skoczek. No zmienił układ tego konkursu. 5,90 skacze Paweł Wojciechowski pod dachem. Nikt by się chyba tego nie spodziewał. No istny thriller tutaj i jakie wysokości. 5,90 Pawła Wojciechowskiego.
Kłopoty to jego specjalność. On miał tutaj zrzutki w trzeciej 5,65, w drugiej 5,75, 5,80 w pierwszej, zrzutka na 85, zrzutka na 5,90 i w drugiej próbie 5,90, rekord życiowy pod dachem i to Paweł teraz prowadzi. To on jest w tej chwili liderem, a drugi jest Piotrek.
Ale zobacz tutaj, jak się zawinął. Troszeczkę chyba, bo nawet w ogóle nie dotknął poprzeczki. No zrobił to tak, jak zrobić powinien Paweł Wojciechowski. Mamy poziom tego konkursu niesamowity. Walka dwóch Polaków, reszta się zupełnie nie liczy. To przecież można dużo wyżej skoczyć. No i Piotr Lisek.
I teraz on jest pierwszy. Jak odpowie Piotrek Lisek? Bo teraz Polacy oczywiście z przodu i decydujące rozstrzygnięcie, po prostu rozstrzygnięcie, bo nie ma niedecydujących <laughs> rozstrzygnięć, to byłby pleonazm. Piotr Lisek ruszył na 5,80 i idzie w górę i skoczył!
No ruszył mocno. Idzie w górę Piotr. Oj, skoczył Piotr Lisek. No więc co możemy powiedzieć? Jesteśmy my i długo, długo nic. Szczęśliwe Glasgow dla polskiej tyczki. Pięknie to nam się układa. Złoty medal wczoraj Michała Haratyka. No i dzisiaj co możemy powiedzieć? Złoty w tyczce będzie na pewno, no bo nie przypuszczam, żeby jakoś na wyżyny wzniósł się teraz Jakobsson. No chyba nie zrobi nam tutaj przykrej niespodzianki. Oczywiście trzeba czekać do końca. Szwed ma bowiem jeszcze dwie próby na 5,80. No jakby mu się udało, no to włącza się w dalszym ciągu do walki. Ale Piotr
Ale jest w bardzo trudnej sytuacji, bo mając zrzutkę na 5,80, to właściwie musi skoczyć i dopiero na 5,85 szukać tej przewagi.
skoczyć.
No może przenieść też ewentualnie.
Patrzymy na Piotrka Liska, ale patrzymy, bo tylko 4 okrążenia do końca biegu na 3000 metrów. Tam fenomenalna walka, dwaj Norwegowie jeszcze w tym konkursie. Obrońca tytułu halowego mistrza Europy, wicemistrz świata z Londynu, Piotr Lisek.
Ależ on jest mocny, ależ on jest skoncentrowany. I w górę teraz, Piotrze, w górę! Oj, och, och!
Jest!
No to tym razem w ogóle nie komentujmy tego skoku, bo państwo widzieliście, co się stało. No i uśmiech trenera Marcina Szczepańskiego mówi sam za siebie. Właściwie nie mam żadnych uwag, Piotrze. Powtarzaj to, żebyśmy mogli sobie to oglądać, odtwarzać i pokazywać młodym tyczkarzom w Polsce, jak skakać należy. Piękne wejście, ustawienie ciała przy tyczce idealnie. No i ten zapas, tam znowu się pojawiło kilka, może i kilkanaście centymetrów. Jest w formie Piotrek Lisek, jest mocny, jest przygotowany i pędzi po to Mistrzostwo <laughs> Europy.
Nasz sześciometrowiec, bo tylko on z naszych skoczył 6 metrów i to skoczył właśnie pod dachem. To jest jego domena, to jest jego